Dzień dobry. Dzisiaj poruszymy temat rzeki Biała Lądecka, ponieważ dzieje się tam częściowo źle, częściowo nie wiadomo jak, ze względu na to, że część prac w korycie rzeki została wykonana przez Wody Polskie dwa lata temu. Rzeka została wyprostowana, nie ma żadnych przykos, nie ma w ogóle drzew nad brzegiem, koryto zostało w zupełności wyprostowane, po prostu najzwyczajniej w świecie została zrobiona rynna. I teraz w zeszłym tygodniu dowiedziałem się o tym, że będą prowadzone kolejne prace na rzece w miejscowości Lądek, w miejscowości Stronie oraz pomiędzy miejscowościami, a domyślnie, teoretycznie z informacji, które gdzieś się tam w mediach przebijają, ma być rzeka cała wyremontowana, czy jakkolwiek to nazwać, od źródeł praktycznie aż do ujścia. I chciałbym przedstawić Wam swoje stanowisko w tym temacie. Oczywiście tutaj będzie zawarta tylko i wyłącznie moja opinia. Zestawię informacje, do których mi się udało dotrzeć na dzień jedenastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pokażę Wam, jak rzeka wygląda obecnie. Do tego pokażę Wam, jak rzeka wygląda po pracach, które zostały wykonane przez Wody Polskie dwa lata temu. Dodatkowo do tego wejdziemy na stronę Wód Polskich z Biuletynu Informacji Publicznej i zobaczymy, co jest w opisie przedmiotu zamówienia i porównamy to z tym, co przedstawiła również Telewizja Sudecka na swoim profilu na Facebooku z wypowiedzią burmistrza miasta, gdzie mówi się o pogłębianiu tej rzeki. Oczywiście linki do wszystkich materiałów, z których dzisiaj korzystałem, też będziecie mieć pod spodem, pod filmem, więc jeżeli będziecie chcieli się zaznajomić z całością treści, które są tam przedstawione, zapraszam serdecznie. Oprócz tego również jeszcze w międzyczasie rozmawiałem z panią prezes P Z W w Wałbrzychu. Pytałem, czy jakiekolwiek pytania były w ich kierunku udzielane przy, w przetargu i przed przetargiem i tak dalej, ale do tego dojdziemy zaraz. I może zacznijmy od materiału z Biuletynu Informacji Publicznej z Wód Polskich. Wchodząc do nich na stronę, widzimy tutaj zamówienie publiczne, ochrona przeciwpowodziowa doliny rzeki Białej Lądeckiej, Stronie Śląskie, Lądek Zdrój. I tutaj mamy załączniki. Jak sobie odpalimy załącznik, to nam wyskakuje opis przedmiotu zamówienia.
Oraz już firma, która wygrała. Mamy ogłoszenie o wyborze wykonawcy. Do przetargu przystąpiły trzy firmy. Wygrało Przedsiębiorstwo Robót Wodnych i Ekologicznych za kwotę stu pięciu milionów złotych ponad. I teraz co oni tutaj w ramach tego będą wykonywać? Tak naprawdę mamy tutaj przedstawione tylko i wyłącznie opis przedmiotu zamówienia, czyli nie mamy żadnych szczegółowych informacji odnośnie sposobu wykonywania tych wszystkich prac, więc do momentu, w którym Wody Polskie nie udostępnią projektu, nie będę w stanie nic więcej powiedzieć. Oczywiście już wystąpiłem o ten projekt i też jak go dostanę, to na pewno będę to konsultować z jakimiś osobami, które gdzieś już tutaj bardziej siedzą w temacie. No i tak może przejdźmy do tego, co tutaj jest zapisane. Obiekty punktowe: rampa dla ryb, bystrze na jazie, <clears throat> ujęcie wody, bystrze. Są tutaj podane kilometraże rzeki, ale mówię, bez map nie jestem w stanie określić, w którym to jest konkretnie miejscu. Schody na brzegach, no to tutaj widzimy, mamy kilka sztuk. Schody na brzegu lewym również kilka sztuk, przebudowa ujścia, wylotu rurociągu kanalizacji deszczowej osiemsetki, budowa murów oporowych, czyli tutaj najprawdopodobniej jakieś nowe mury oporowe będą wychodzić na tych około pięćdziesięciu metrach. Poniżej mamy to samo. Udrożnienie koryta, koryta rzeki w rejonie mostu na kilometrze, czyli tutaj mamy też kilkaset metrów udrożnienia koryta. Jak ono będzie udrożniane, w jaki sposób i co ma to udrożnienie, znaczy no co ono ma na celu, okej, dobra, domyślamy się, ale w jaki sposób, e, nie wiem, więc też jutro ma się odbyć spotkanie z wykonawcą, na którym będę, również będą przedstawiciele z Wód Polskich. Jak będę coś więcej wiedzieć, e, również Wam postaram się to wszystko zrelacjonować. Reprofilacja murów oporowych na brzegu lewym, prawym, remont umocnień brzegowych na brzegu, remont ubezpieczeń brzegowych. Yy, czyli tak, tutaj mamy roboty, które mają być w Stroniu. Potem realizacja robót budowlano-montażowych związanych z wykonaniem przebudowy obiektów na potoku Morawa w rejonie miejscowości Stronie Śląskie, czyli znowu schody, nie schody, remonty budynku ujęcia wody, ok. Budowa murów oporowych, czyli jak budowa, to wychodzi na to, że jakieś nowe mury w jakichś nowych miejscach będą stawiane. Reprofilacja murów, Realizacja robót budowlano-montażowych w, w rejonie Lądka Zdroju. No i tutaj znowu jak wejdzie, popatrzymy na roboty związane z Lądkiem, to nie mamy żadnej informacji o pogłębianiu koryta, a burmistrz Lądka mówi o czymś takim, więc na spotkaniu z wykonawcą postaramy się to e, sprawdzić i zobaczyć, co tam ma być pogłębiane, ponieważ też trzeba brać pod uwagę, że członkowie P Z W już lata temu określili w Lądku rezerwat przyrody. W cudzysłowie rezerwat, czyli ostoję, gdzie tak naprawdę łowi się tylko i wyłącznie na jakichś zawodach. Teraz Wam pokażę kilka ujęć i ryb tam łowionych. Ostatnio na zakończenie sezonu e, okazało się, że chłopaki złowili tam pstrąga siedemdziesiąt dwa centymetry, więc widać, że te ryby się tam utrzymują i jest im dobrze i nie są kłusowane w żaden sposób, ponieważ cały czas tam są. Oprócz tego rozmawiałem również z przedstawicielami P Z W na temat tego, czy ktoś z nimi konsultował na przykład odłowy tych ryb w tych miejscach, w których będą realizowane zadania, albo na przykład okresy, w jakich powinny być realizowane te zadania, ponieważ teraz mamy wrzesień. Od początku września rzeka została zamknięta dla wędkarzy do końca stycznia w celu tego, by nie deptać pstrągom tarlisk, by udostępnić im tą rzekę na swobodny dopływ ogólnie do tarlisk, przygotowanie się do tego całego tarła. A tutaj nagle się okazuje, że jest znowu w tym okresie właśnie pod koniec roku przygotowany jakiś przetarg, gdzie wykonawca ma wejść do wody i zacząć mącić tą wodę, kopać w niej, gdzie tak naprawdę to jest najlepszy okres dla ryb, tak? To jest dla mnie trochę niezrozumiałe. No okej, tych harmonogramów prac nie widzieliśmy, nie wiemy, kiedy te prace będą dokładnie wykonywane, no ale na przykładzie tego, co było dwa lata temu, no to była dokładnie ta sama śpiewka. Rzeka została zamknięta dla wędkarzy we wrześniu, a pod koniec października, na przełomie listopada wjechał ciężki sprzęt do wody i wyregulowali całe brzegi i, i zmącili pół wody, znaczy no pół rzeki właściwie. Eee, Okej, więc tak, to mamy to i przechodząc na kolejną stronę e, tego, co będzie robione w Lądku, budowa murów oporowych, udrożnienie koryta, usunięcie odkładu. No i teraz znowu też z tym usuwaniem odkładu, no to pewnie mówiąc odkład, jest tutaj na myśli zarówno jakiś żwir, jak i jakieś drewno w tej wodzie, które, czyli ten rumosz cały, tak? No ale znowu z drugiej strony na drewnie całym bytują mikroorganizmy, znaczy no mikroorganizmy, organizmy, którymi ryby się żywią, są to dodatkowe schronienia dla tych ryb i Ciężko jest mi to jakkolwiek komentować yy, też bardziej, ponieważ no, podchodzę do tego w jakimś stopniu emocjonalnie, no ale tak zdroworozsądkowo, okej, no są rzeczy, które należy wykonać, tak jak na przykład umocnienia tych murów i tak dalej, ponieważ w Lądku są miejsca, gdzie te mury się prawie walą, okej, ale powinniśmy raczej dochodzić do wniosków, że skoro w Polsce jest coraz mniej wody z roku na rok, to powinniśmy tą wodę próbować zatrzymywać, a nie ogólnie pomóc jej jeszcze bardziej i szybciej spływać w dół. No bo okej, dobra, oni mogą zrobić tą rzekę Białą Lądecką, no ale to będzie skutkować tym, że ta woda będzie nabierać impetu, będzie iść w dół yy, i będzie zalewać kolejne miasta, które są poniżej, czyli w tym przypadku na przykład Kłodzko, tak? Z takich pozytywnych rzeczy, które tutaj znalazłem, no to gdzieś na pewno było rozebranie jakiegoś jazu i zrobienie bystrzy. Dobra, czyli, czyli tak naprawdę no tutaj cały zakres robót y, możecie sobie sprawdzić. No tu mamy też remont odcinka ujściowego koryta potoku. No fajnie, że będzie to remontowane, tylko po co to będzie remontowane, w jaki sposób, dlaczego i co tam będzie zrobione, żeby poprawić e, ekosystem, już pomijając ogólnie powódź, tak, no bo e, do powodzi wszyscy się odnoszą tysiąclecia, no ale sorry, no powódź tysiąclecia, jak sama nazwa mówi, występuje nie częściej niż raz na tysiąc lat, więc e, no to wszystko powinno być, znaczy no jest wliczane ogólnie e, w ryzyko i w ubezpieczenia i tak dalej, nie? Tak zdroworozsądkowo, a... Dobra, czyli tak, to mamy to. Eee, przejdźmy teraz jeszcze do... Eee, przejdźmy jeszcze teraz do eee, tego filmu całego, który właśnie tutaj był.
Po dwudziestu sześciu latach od powodzi tysiąclecia zostanie wyremontowane koryto Białej Lądeckiej. Na terenie gminy Lądek Zdrój inwestycja obejmie ośmio i pół kilometrowy odcinek. Głównie chodzi o naprawę murów oporowych, ale też o umocnienie filarów i przyczółków mostów. Koryto rzeki ma zostać pogłębione, by zapewnić lepszą jego przepustowość.
No, więc e, tu macie tak naprawdę podsumowanie tego wszystkiego, o czym będzie e, mowa w dalszej części przez burmistrza miasta Lądek Zdrój. Okej, więc ja ze swojej strony na tym sobie pozwolę dzisiaj skończyć. Jeżeli dowiem się czegoś więcej, jeżeli ktoś z Was też coś wie i są osoby merytoryczne, które chciałyby się wypowiedzieć w sposób mądry, to zapraszam do kontaktu. Na pewno możemy coś nagrać i zacząć działać z tym dalej. Oprócz tego też będę tutaj na pewno startować z serią filmów e, o podstawach tego, jak działa ekosystem rzeczny, czym jest rumosz, po co on jest, O podstawach melioracji jakiejś, o podstawach zatrzymywania wody, e, przepływu wody w środowisku, ponieważ no, są to rzeczy trywialne, a jak wchodzę w internet właśnie na przykład pod ten film i widzę komentarze ludzi, też pod film z Lądka, właśnie ten, który przed chwilą, którego przed chwilą fragment widzieliście, i widzę komentarze w stylu, że kiedy zostaną e, naprawione, czy tam wyremontowane poniższe części rzeki, bo rzeka zarasta, no to no po prostu poziom ekologii, czy no wiedzy ekologicznej ludzi jest niski i, i no trzeba temu przeciwdziałać. Więc prośba z mojej strony, jeżeli mówię, jest ktoś merytoryczny, chciałby też tutaj zająć głos, też zabrać głos, jak najbardziej jestem chętny do, do jakiejś współpracy. I co, no z mojej strony tyle. Dzięki za uwagę i do zobaczenia nad wodą.